Obserwując aktualne wydarzenia na świecie, wielu chrześcijan uważa, że są one znakami wskazującymi na coraz bliższą interwencję Boga w celu oczyszczenia naszego świata. W interpretacji tej perspektywy różnorodne trudności, konflikty i zjawiska naturalne są rozumiane jako wyraz Bożej ingerencji, mającej na celu przypomnienie ludzkości o jej moralnych i duchowych zobowiązaniach. Wierzący, którzy podzielają tę perspektywę, często zwracają uwagę na wzrost niesprawiedliwości społecznej, zanik moralności i oddalenie się od wartości chrześcijańskich jako główne powody, dla których Bóg mógłby zdecydować się na interwencję. Zjawiska takie jak katastrofy naturalne, wojny czy epidemie są rozumiane jako narzędzia, których Bóg używa, aby przypomnieć ludzkości o jej odpowiedzialności przed Nim. Dla wielu chrześcijan, szczególnie dla tych związanych z objawieniami w Medjugorie, oczekiwane jest pełne ujawnienie boskiego planu wraz z ogłoszeniem pierwszej tajemnicy. Medjugorie to miejsce w Bośni i Hercegowinie, gdzie od 1981 roku mają miejsce objawienia Matki Bożej Sześciorgu Widzącym. Przesłania związane z tajemnicami Medjugorie, które Matka Boża miała przekazać wizjonerom, są ważnym elementem duchowego życia wielu wiernych. Według przekazu Matki Bożej z Medjugorie, objawiającej się jako Królowa Pokoju, jednym z jej kluczowych przesłań jest ostrzeżenie przed wpływem szatana, który pragnie nienawiści i wojny. W przekazach związanych z objawieniami, Matka Boża informuje, że szatan działa aktywnie, aby siać zamęt w sercach ludzi, podsycając nienawiść, konflikty i brak pojednania. Przekazy te wskazują na rozmaite obszary społeczeństwa, gdzie konflikty są sztucznie stymulowane, aby osiągnąć cele zła. Jednym z obszarów, któremu poświęcono szczególną uwagę, jest rodzina. Szatan dąży do zniszczenia relacji między rodzicami i dziećmi poprzez wzniecanie konfliktów i wprowadzanie zamieszania w życie domowe. Ponadto przesłania wskazują na próby napędzania konfliktów między mężczyznami i kobietami, co prowadzi do zniszczenia relacji i zrozumienia między płciami. Również nierówności społeczne stanowią obszar, w którym szatan intensywnie działa, podsycając konflikty między bogatymi a biednymi. Działania te mają na celu nasilenie egoizmu, chciwości i braku współczucia w społeczeństwie. W kontekście globalnym przekazy zwracają uwagę na konflikty między różnymi rasami i narodami. Szatan dąży do zaostrzenia napięć między krajami, co może prowadzić do wojen i konfliktów zbrojnych. Matka Boża przekazała, że przyszła na ziemię, aby pomóc w zwycięstwie dobra nad złem i poprowadzić ludzkość do nawrócenia i zbawienia. W kontekście pierwszej tajemnicy, która jeszcze nie została oficjalnie ujawniona, wierni oczekują, że jej pełne ogłoszenie będzie miało kluczowe znaczenie dla przekształcenia świata.
Spekulacje dotyczące treści tej tajemnicy są różnorodne, ale powszechnie wierzy się, że jej objawienie będzie miało fundamentalne znaczenie dla duchowego przebudzenia ludzkości. Przypuszcza się, że pierwsza tajemnica Medjugorie może dotyczyć wydarzeń o charakterze globalnym, które będą miały wpływ na całą ludzkość. Widzący, zgodnie z prośbą Matki Bożej, nie ujawniają bezpośrednio treści tajemnic, ale dzielą się pewnymi aspektami ich charakteru lub skutków. Dotyczy to również pierwszej tajemnicy, której treść nie została jeszcze publicznie ogłoszona, ale pewne relacje pozwalają nam zrozumieć jej naturę. Mirjana, jedna z widzących, opisuje swoje doświadczenie związane z pierwszą tajemnicą, mówiąc, że Matka Boża pokazała jej to, jakby na filmie. Wydaje się, że chodzi o ukazanie wizji, która objawia się jako stan smutku oraz obraz opłakanego świata po pierwszym ostrzeżeniu. To wstrząsające przeżycie ma być związane z ostrzeżeniem, które obejmie jedną część świata, a jego skutkiem będzie głębokie poczucie smutku. Oczekiwanie na ogłoszenie pierwszego wydarzenia przez ojca Petara Ljubicica, który jest jednym z kapłanów związanych z Medjugorie, budzi wśród wielu katolików nie tylko nadzieję, ale także głęboką refleksję nad możliwymi zmianami, które mają nadejść. W wizji wielu wierzących ogłoszenie dokładnej daty, godziny, miejsca i charakterystyki tego wydarzenia będzie stanowić konkretne potwierdzenie Bożego planu oczyszczenia świata. Gdy taka deklaracja zostanie dokonana, dla wielu katolików będzie to potwierdzenie, na które czekają. Ogłoszenie pierwszej tajemnicy Medjugorie uznawane jest za kluczowy moment, który zapoczątkuje szereg niepohamowanych wydarzeń. Drugie i trzecie wydarzenie, znane dzisiaj jako druga i trzecia tajemnica, mają wydarzyć się w bardzo krótkim czasie, być może w ciągu dni lub tygodni po ogłoszeniu pierwszej tajemnicy. Kolejność i charakter tych tajemnic są jeszcze nieznane dla szerszej publiczności. Dla wielu letnich katolików i innych chrześcijan pierwsze wydarzenie może być początkowo traktowane jako zbieg okoliczności czy przypadkowe zjawisko. Wiemy, że interpretacje związane z wydarzeniami w Medjugorie są tematem dyskusji, a niektórzy mogą początkowo podejrzewać, że to, co się wydarzyło, jest jedynie przypadkiem. Jednakże w kontekście przekazów związanych z kolejnymi tajemnicami, ci, którzy początkowo wątpili, z pewnością zostaną postawieni przed potrzebą poważnego zastanowienia się nad naturą tych wydarzeń. Zjawiska te, które nastąpią zgodnie z przekazami, zmienią spojrzenie wielu ludzi na rzeczywistość duchową i otworzą nowe możliwości zrozumienia Bożego planu dla ludzkości. Niewiadomą w tym kontekście jest, jak oficjalnie zareaguje Kościół na ogłoszenie tajemnicy Medjugorie, ponieważ istnieje ryzyko, że w przypadku trwającej apostazji i lekceważenia objawień maryjnych dojdzie do ostrego wewnętrznego sporu w obrębie wspólnoty wiernych. Matka Boża, według przekazów wizjonerów, podkreśliła, że obecny czas charakteryzuje się bezprecedensowym lekceważeniem Boga, a jego czczenie znajduje się na niskim poziomie.
Nigdy wcześniej, jak przekazała Matka Boża, Bóg nie był czczony i szanowany mniej niż teraz, a liczba modlących się do Niego jest zdecydowanie mniejsza niż kiedykolwiek wcześniej. Nadchodzące tajemnice Medjugorie, z których pierwsza ma zostać ogłoszona przez ojca Petara Ljubicica, są uważane za kluczowy element nawrócenia ludzi i przywrócenia czci Bogu. Matka Boża, według relacji Mirjany, wyraziła smutek z powodu tego, jak niewielu ludzi kieruje swoje modlitwy do Boga, a liczba niewierzących rośnie. Mirjana dodała, że ci, którzy odrzucają wiarę, nie zdają sobie sprawy z tego, co ich czeka, gdyby mogli zobaczyć przyszłe tajemnice, z pewnością by się nawrócili. Zadaniem Mirjany było wybranie odpowiedniego kapłana, który pełniłby rolę orędownika, a jej wybór padł na franciszkanina ojca Petara Ljubicica, urodzonego w 1946 roku. To właśnie on został wybrany do ogłaszania ważnych przesłań, zwanych tajemnicami Medjugorie. W decydującym momencie, 10 dni przed ogłoszeniem pierwszej tajemnicy, Mirjana przekaże ojcu Petarowi rodzaj pergaminu o wielkości kartki A4, na którym będą się znajdować szczegółowe informacje na temat pierwszej tajemnicy. Ten pergamin, uznawany za nadprzyrodzony papier, zawiera treść, którą jedynie Mirjana jest w stanie zrozumieć. Kiedy nadejdzie odpowiednia chwila, ojciec Petar otrzyma łaskę zrozumienia tekstu pierwszej tajemnicy, a 3 dni przed zapowiedzianym wydarzeniem ogłosi, co, gdzie i kiedy nastąpi. Ujawnienie światu informacji o pierwszym wydarzeniu może napotkać pewne trudności. Decyzja o ogłoszeniu tajemnicy zależy nie tylko od Mirjany i ojca Petara, ale także od zgody papieża, co może wprowadzić dodatkowy poziom złożoności. Papież będzie musiał wyrazić zgodę na upublicznienie informacji, co może skutkować różnymi scenariuszami. Ojciec Petar, korzystając z własnej woli, będzie również odgrywał kluczową rolę w procesie ogłaszania tajemnicy. Może zdecydować się na upublicznienie informacji lub pozostawienie jej w tajemnicy. Co więcej, należy być świadomym, że oficjalne informacje mogą zostać zablokowane. Istnieje możliwość, że papież nie udzieli zgody na ujawnienie tajemnicy, co stworzy przeszkodę w szerokim rozpowszechnianiu przekazu. Ponadto, możliwe są również przeszkody ze strony tych, którzy dążą do zablokowania lub zakłócenia przekazu. Osoby pracujące na rzecz zła mogą próbować dostarczyć pozornie naukowe wyjaśnienia, które będą miały na celu zdyskredytowanie znaczenia tego, co się wydarzyło. Dodatkowym wyzwaniem może okazać się kwestia mediów społecznościowych. Nie jest pewne, czy informacje o tym wydarzeniu będą mogły swobodnie się rozprzestrzeniać, czy też mogą zostać ograniczone przez działania platform internetowych. Wszystkie te czynniki składają się na kompleksowy kontekst, w którym ujawnienie pierwszej tajemnicy Medjugorie może spotkać się z różnorodnymi trudnościami i przeciwnościami. Wskazówki dotyczące pierwszego sekretu, jakie przekazała Mirjana, ukazują obraz kataklizmu, który wydarzy się gdzieś na świecie.
Kluczowym elementem jest to, że nie jest jednoznaczne, czy będzie to związane z katastrofą geograficzną, polityczną, religijną czy jakąkolwiek inną. To zdarzenie nie będzie miało charakteru globalnego, lecz będzie ograniczone do pewnego obszaru regionalnego. Mirjana podkreśla, że kataklizm ten będzie krótkotrwały, lecz wyjątkowo intensywny i widoczny dla ludzi. Nie jest jasne, jakie będą skutki tego kataklizmu, ale według relacji Mirjany będzie on miał potężny wpływ na świat. Wstrząśnie on światem, sprawi, że ludzie zatrzymają się i będą rozmyślać nad tym, co się wydarzyło. Mirjana podkreśla, że choć nie będzie to bezpośrednio katastrofa, będzie to znaczące wydarzenie. Mirjana przewiduje, że stanie się to tematem szeroko omawianym i komentowanym, co sugeruje, że wpłynie to na społeczną świadomość. 25 października 1985 roku stanowił dla Mirjany moment, w którym po raz pierwszy ujrzała pierwszą tajemnicę. To przeżycie głęboko nią wstrząsnęło, jak sama wyznała, to wstrząsnęło mną bardziej niż cokolwiek innego. Jej komentarz sugeruje, że treść pierwszej tajemnicy jest na tyle potężna, że gdyby ludzie mieli okazję ją zobaczyć, zaskoczeni byliby na tyle, że spojrzeliby na siebie i świat w zupełnie nowy sposób. Mirjana wyraziła przekonanie, że ujawnienie tej tajemnicy publicznie będzie skutkować ogromnym poruszeniem społecznym i przyczyni się do promowania nowej perspektywy na życie. Wydaje się, że jest to wydarzenie, które może zmienić spojrzenie ludzi na otaczający ich świat z perspektywy wiary. Mirjana podkreśliła również, że materializacja pierwszej tajemnicy nie będzie tak spektakularna jak te, które mają nastąpić później. Mówiła, że choć pierwsze dwa sekrety są poważne i trudne, to są mniej trudne niż te kolejne. Wszystko wskazuje na to, że kolejne sekrety zapowiadają coś naprawdę strasznego. W związku z tym Mirjana podkreśla konieczność nawrócenia jako odpowiedzi na te zjawiska. Cała ta wizja sugeruje, że ujawnienie pierwszej tajemnicy będzie miało znaczący wpływ na społeczność wierzących, będąc zarazem momentem przebudzenia dla apatycznych dusz, które do tej pory być może ignorowały istnienie Boga. To wydarzenie stanie się ważnym punktem skupiającym uwagę na Medjugorie, wskazując, że to, co się tam dzieje, ma potencjał wpłynąć na cały świat i skłonić ludzi do refleksji nad sensem życia i duchowości. Jeśli chodzi o drugą tajemnicę, widzący z Medjugorie pozostawili niewiele wskazówek na temat tego wydarzenia. Chociaż istnieją spekulacje sugerujące, że może być ono tożsame z ostrzeżeniem z Garabandal, pozostaje to jedynie teorią. Oznaczałoby to, że drugi sekret jest związany z wewnętrznym oświeceniem, którego doświadczy każda osoba, znanym również jako oświecenie sumień. Trzecia tajemnica, w przeciwieństwie do drugiej, została opisana przez wizjonerów znacznie bardziej szczegółowo. Wiąże się ona z pojawieniem się widzialnego i trwałego znaku, opisywanego jako niezwykle piękny, niezniszczalny i nie z tego świata.
Znak ten pojawi się na wzgórzu objawień, w miejscu, w którym Matka Boża po raz pierwszy ukazała się wizjonerom. Wizjonerzy twierdzą, że mieli wizje, podczas których widzieli ten niezwykły znak. Jego cechy, takie jak piękno, trwałość i nadprzyrodzony charakter, sprawią, że stanie się on wyjątkowym i niespotykanym zjawiskiem. Matka Boża powiedziała, że ten znak będzie dany ateistom. To wyjątkowe przesłanie podkreśla uniwersalność i otwartość na duchowe doświadczenie, które nie będzie ograniczone tylko do tych, którzy już wierzą. Dając ten znak ateistom, Matka Boża wskazuje na szczególny akt miłości, zapraszając do nawrócenia tych, którzy mogli wcześniej odrzucić wiarę. W kontekście objawień Matki Bożej w Medjugorie pojawia się niezwykła data, która jest uważana za kluczowy moment. Mirjana ujawniła, że ta konkretna data, 18 marca, jest ściśle związana z 10 tajemnicami, a ponadto to właśnie tego dnia mają rozpocząć się kluczowe wydarzenia z nimi związane. Tylko wtedy, gdy to, co jest zawarte w tajemnicach, zacznie się dziać, świat zrozumie, dlaczego Matka Boża wybrała 18 marca, powiedziała. Mirjana wyraźnie podkreśliła, że coroczne objawienie 18 marca nie ma nic wspólnego z jej własnymi urodzinami, które przypadają tego samego dnia. Nie jest to czas, w którym Matka Boża przychodzi, aby złożyć jej życzenia, jak sama zaznaczyła, ale aby objawić coś głęboko związanego z tajemnicami i ich implikacjami dla świata. 18 marca staje się zatem datą, która zasługuje na szczególną uwagę, jako moment, w którym może rozpocząć się kolejny fascynujący rozdział w historii objawień w Medjugorie. Z pewnością, kiedy nadejdzie moment ogłoszenia daty wypełnienia się pierwszej tajemnicy, możemy oczekiwać rewolucyjnych zmian w spojrzeniu ludzkości na świat. Wydarzenia związane z 10 tajemnicami oraz tajemniczą datą 18 marca stanowią mistyczną podróż, której kulminacja wydaje się być kluczowym punktem przemiany światowej społeczności. To, co zostanie ujawnione, niesie ze sobą potencjał nie tylko do zmiany indywidualnego życia, ale także do zrewolucjonizowania społeczeństwa, stawiając pytania o egzystencję, cel życia i relacje między ludźmi. Oczekując na ogłoszenie tej kluczowej daty, możemy z pewnością przypuszczać, że jej nadejście przyniesie nie tylko duchowe przebudzenie, ale także głębokie zmiany w globalnej świadomości. Czas pokaże, jakie skutki przyniesie wypełnienie się pierwszej tajemnicy, ale już teraz można dostrzec, że Matka Boża w Medjugorie przewiduje czas przemian, który z pewnością pozostawi trwały ślad w historii ludzkości. Co myślicie o tych niezwykłych objawieniach? Czy uważacie, że nadchodzi okres ciężkich prób dla świata? Zapraszamy do dzielenia się swoimi myślami w komentarzach.